Czy megalodon na pewno wyginął? Nasze bezkresne oceany pełne są przerażających istot, ale prehistoryczny megalodon ustawiłby je wszystkie w szeregu. Przez ponad dziesięć milionów lat potężny megalodon władał w naszych wodach i całe szczęście, że dzisiaj już go nie spotkamy. Choć niektórzy próbują przekonywać, że te łobuziaki wciąż pływają w oceanach, prawda jest taka, że już dawno wymarły. Nadal nie wierzycie? To przygotujcie się na dużą dozę naukowej gadaniny. Ale najpierw subskrybujcie nasz kanał i włączcie powiadomienia, by dołączyć do nas na jasnej stronie. Poznajcie Megalodona, największego rekina w dziejach Ziemi. Największy ząb Megalodona, jaki znaleziono, miał prawie osiemnaście centymetrów długości, czyli ponad trzy razy więcej niż zęby żarłaczy białych występujących obecnie. Jeden megalodon miał aż dwieście siedemdziesiąt sześć takich zębów, które z łatwością rozszarpywały delfiny, wieloryby czy nawet inne rekiny. Tak przynajmniej twierdzi Muzeum Historii Naturalnej w Londynie. Przestraszeni? Bo ja tak, ale nie uciekajcie jeszcze. Megalodony już od dawna są wymarłe. Pomimo wielu hitów klasy B, takich jak Atak Rekinów, Megalodon oraz teorii spiskowych krążących po internecie, te prehistoryczne stwory już nie istnieją. Co więcej, wymarcie Megalodona nastąpiło bardzo dawno, bo około dwóch i sześciu dziesiątych miliona lat temu, a dowodów na to mamy całe mnóstwo. No to zaczynamy. Około dwóch i sześciu dziesiątych miliona lat temu rozpoczęła się era zwana Plejstocenem. Na początku tej ery Ziemia zaczęła się powoli ochładzać, formując coraz powszechniejsze lodowce. Jeśli coś wam świta, że to właśnie była epoka lodowcowa, to macie absolutną rację. Ze względu na obniżającą się temperaturę, sytuacja w oceanach zaczęła się zmieniać. Po pierwsze, wieloryby zaczęły migrować, by znaleźć więcej pożywienia, głównie na obydwu biegunach. Jako że było to danie główne megalodona, było mu coraz ciężej znaleźć równie porządną przekąskę. Być może to właśnie to było powodem jego wymarcia. Tak przynajmniej myśleli naukowcy aż do dwa tysiące szesnastego roku, gdy doktor Catalina Pimiento wraz z zespołem naukowców stwierdzili, że prawdopodobnie wcale tak nie było. Choć nie ulega wątpliwości, że megalodon na pewno wymarł, to zapewne nie dlatego, że nie był w stanie nadążyć za wielorybami w niższych temperaturach. Na skamieniałości megalodona natrafiono w bardzo zimnych wodach, nawet bliskich zera stopni, co by oznaczało, że te gigantyczne rekiny nie bały się mroźnych wód.
Oczywiście wolały raczej cieplejsze klimaty, od dwunastu do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza, ale badanie Pimiento wykazało, że lodowata woda im nie przeszkadzała. Nie jest to aż tak niewiarygodne, gdy weźmiemy pod uwagę, że rekiny to stworzenia heterotermiczne, czyli są w stanie utrzymać swoją temperaturę ciała, nawet jeśli temperatura wody jest dla nich za zimna. Okej, więc skoro nie migracje wielorybów są odpowiedzialne za śmierć tego gatunku, to co jest? Jak zwykle bywa, chodzi o konkurencję. Chociaż megalodony były okrutne i przerażające, w wodach kłębiło się od innych, głodnych drapieżników, które gustowały w podobnych ofiarach. Pożryj albo zostań pożarty, w sensie, że rekin zjada rekina, albo rekinowi zjada wieloryb, albo nie. Wiecie, o co chodzi. Jednym z największych konkurentów megalodona w trakcie epoki mioceńskiej był wymarły już gatunek walenia o nazwie Livyatan Melvillei. Te prehistoryczne kaszaloty miały krótsze szczęki niż ich dzisiejsi potomkowie, a dzięki swoim ogromnym zębom mogły rozrywać na strzępy rekiny czy nawet inne walenie. O rany! Nie były to bowiem jedyne drapieżne wieloryby, które w tej erze żyły w naszych oceanach. Pod koniec miocenu pojawił się nowy gatunek rekina, który odmienił wszystko. Był to Carcharodon Hubbelli, najstarszy przodek dzisiejszego żarłacza białego. To właśnie ten nowicjusz nie bał się bezpośrednich starć z wielkim megalodonem w walce o swoje ofiary. Skąd naukowcy to wiedzą? Ślady zębów Carcharodon Hubbelli znalezione zostały na skamieniałościach tych samych waleni, w których gustował megalodon. W miarę upływu czasu w Pliocenie wieloryby zaczęły powoli wymierać. Gdy w trakcie miocenu istniało około sześćdziesięciu różnych gatunków wielorybów, w Pliocenie ostało się ich zaledwie czterdzieści. Wiele z nich ewoluowało, zamieniając zęby na fiszbiny. Dzięki tym podobnym do grzebieni wyrostkom w pyskach wieloryby mogły pobierać kryl, swój ulubiony pokarm. A kryl, którym się pożywiały, to głównie mikroskopijne algi, zwane okrzemkami. Ale około trzech milionów lat temu wiele różnych rodzajów okrzemek zaczęło zanikać, pozostawiając tylko kilka odmian. Choć wciąż nie do końca wiadomo, jak do tego doszło, mogło to być spowodowane zmianami w cyrkulacji wód oceanicznych. Ponieważ okrzemki zanikały, zanikał także kryl, co oznaczało, że wiele wielorybów pływało o pustych brzuchach. Wraz z powolnym zanikiem wielorybów taki sam los spotkał megalodona. Krąg życia, prawda? W tym czasie megalodon musiał się mierzyć z coraz trudniejszym przeciwnikiem, żarłaczem białym, który był mniejszy i zwinniejszy. Coś jak wyścig suwa z Porsche, czajcie bazę. Dzięki swoim rozmiarom i zwinności żarłacze białe nie potrzebowały tyle pożywienia co megalodon. I właśnie dlatego, ludzie jasnej strony, dwa i sześć dziesiątych milionów lat temu ostatni megalodon królował wśród fal jako najstraszniejszy rekin świata. Ogromny, brutalny drapieżnik czy nie, zawsze jest tak jakoś smutno, kiedy wymiera cały gatunek. Nie sądzicie?
A co by było, gdyby megalodon przetrwał ten wielki głód i nadal pływał w naszych wodach? Czy dzisiejsze oceany wyglądałyby inaczej? Zapewne nie bylibyście tak chętni pójść popływać, co nie? Żarty na bok. Dzisiejsza fauna i flora morska wyglądałaby nieco inaczej, gdyby megalodon nadal był z nami. Po pierwsze, prawdopodobnie nie istniałby znany gatunek ogromnego walenia, jakim jest płetwal błękitny. Ten maluch może mierzyć nawet dwadzieścia pięć metrów, co czyni go największym zwierzęciem na naszej planecie. Udało im się przetrwać i urosnąć do tak pokaźnych rozmiarów, bo przez kilka milionów lat nie były celem ataków nowych, mniejszych mięsożerców, takich jak żarłacz błękitny czy orka. A ponieważ nie były czyimś potencjalnym obiadem, większe gatunki wielorybów rosły i rozwijały się, stając się ogromnymi zwierzętami, które znamy dzisiaj. Choć dzisiejsze żarłacze białe nawet nie zbliżają się rozmiarami do megalodona, wygląda na to, że podążają ich krokami. Żarłacz biały jest już średnio o metr dłuższy niż jego przodkowie, którzy dzielili wody z megalodonem w pliocenie. Co więcej, najszybciej rosną, gdy są młode, podobnie do megalodona. Czy to oznacza, że żarłacz biały może w przyszłości stać się tak dużym i krwiożerczym mięsożercą jak megalodon? Mając na uwadze, jak wielkie są dzisiejsze wieloryby i to, że żarłaczom białym nic już raczej nie zagraża, pojawienie się nowego megalodona jest bardzo prawdopodobne. Ale zważywszy na to, że megalodonowi ewolucja zajęła miliony lat, aby dotrzeć do sławnych rozmiarów, na pewno sobie trochę poczekamy. No więc proszę, oto naukowy dowód na to, że megalodony już nie istnieją. Przykro mi, że was zawiodłem. Wygląda na to, że jedynym megalodonem, jakiego kiedykolwiek zobaczycie, będzie ten na ekranie. Czy znacie jakieś inne straszne, prehistoryczne i na szczęście wymarłe stwory? Dajcie nam znać w komentarzach. Pamiętajcie, by polubić nasz film, podzielić się nim ze znajomymi i kliknąć subskrybuj. Zostań z nami po jasnej stronie.